Witam wszystkich serdecznie i dzisiaj na dobry początek zapraszam do kasyna, które Bogdan odwiedził dwa razy. Przy pierwszym podejściu udało się zgarnąć pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a przy drugim tylko ubrania, więc nic spektakularnego zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. Tymczasem trzeba ogarnąć tą akulę, bo jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka, to mamy taką sytuację, że protagonista zainwestował milion dwieście w hangar i cztery pięćset w śmigłowiec, który jest obecnie niewiele wart, dlatego że w hangarze nie ma warsztatu i nie możemy go uzbroić. Potrzebujemy szybko zarobić sporo kasy i z pomocną ręką w tej sytuacji przyszli wspierający, a rozpoczęliśmy od wspólnego napadu na Cayo Perico, gdzie miałem pierwszą okazję, żeby wytłumaczyć chłopakom, dlaczego Bogdan tak na urwanie głowy potrzebuje hajsu. Nie?
No, no.
I po zakupie hangaru zostało mi trzy i pół miliona.
No.
To jeszcze, to jeszcze dozbierałem milion, kupiłem za cztery i pół miliona tą akulę, a nie mam w warsztacie, warsztatu w tym, w hangarze, nie?
No.
I nie mogę do niej rakiet zrobić, nic nie mogę. Ona jest bez, bezbronna w sumie.
<laughs>
E, Zasmucić towary.
Ja chyba nie doczytałeś coś.
No, nie zwróciłem uwagi na to, że tam jest warsztat w ogóle do kupienia w opcji, nie? Chwilę później dopłynęliśmy do włazu, przy którym padło takie zdanie.
Jak coś, jak będę czasami, kurde, nie ogarniał, to sorry, ale ja nie grałem, no jest cztery miesiące chyba.
Później okazało się, że ten problem dotyczy całej trójki, bo robiąc Cayo regularnie można je ogarnąć w dziesięć piętnaście minut. Tymczasem u nas, przez to, że od dawna nie angażowaliśmy się w ten napad, pojawiły się drobne komplikacje, ale do tego przejdziemy zaraz. Najpierw oczywiście podpłynęliśmy do włazu i dostaliśmy się do siedziby, gdzie po zdjęciu pierwszych ochroniarzy przyszedł czas na grubego.
Teraz zanim on tam dojdzie, bierzecie tego, tą rurobombę i go walicie. O kurna, pomyliłem zestawy.
Później szybki restart i podejście numer dwa. Jak widać, z opancerzonym poszło zdecydowanie lepiej, a później trochę się rozbiegliśmy i chłopaki poszli ogarnąć łupy dodatkowe, a nasz protagonista zgarnął sobie diamencik i zaczął wychodzić.
Tego.
Wy jesteście na zewnątrz, tak? Na górze.
Tak, okej. Gdzie ty jesteś, Wrix?
Czemu ty? No tutaj.
Problemy pojawiły się po opuszczeniu piwnicy, gdy wyszedłem prosto pod oczy jednego z ochroniarzy.
Reset czy...
Bo oni powinni, oni nie powinni, nie chcą, możemy reset, no nie, jak chcecie.
Ale w sumie mamy dużo, dwa miliony. Nie można wpław stąd zawinąć?
Stąd nie.
A mamy... Albo, czekaj, czekaj, czekaj.
Znaczy z rezydencji nie.
Aha.
No to co robimy? No to reset czy nie reset? Możemy, jak się teraz pośpieszymy po resecie, no to będzie szybciej już.
No to robimy reset, reset, reset. Następnie mamy kolejnego zonka z mojej winy, bo zacząłem strzelać do ochroniarza i nie trafiłem.
Tu... A kry...
Bagut szybko go dobił, ale i tak uruchomił się alarm, więc przechodzimy do kolejnego podejścia, w którym już odpaliliśmy tryb focus, żeby nie pogrążać się jeszcze bardziej, bo nie oszukujmy się.
A, dobra.
Cztery podejścia do Cayo Perico w trójkę, podczas gdy ten napad samemu można zrobić w dziesięć minut, to jest kompromitacja. Zapomnijmy więc o tamtych trzech próbach i skupmy się na tej.
Bierzemy, zabijamy tego, bierzemy kikarda. Zabijamy tego. Kurwa. Kurna, no nie.
Reset.
Dobra, trudno, sorry. <laughs>
Albo wiecie co? Jednak przejdźmy do jeszcze kolejnej.
Biorę kałacha i proszę bardzo, idziemy. Nie wiem dlaczego wybrałem pistolecik, ale nie wiem grać na pistolet.
Drugi jest. Teraz tu czekamy, aż ten przejdzie, żeby nas nie zauważył. Stójcie za mną, za mną. Później przechodzimy. Możemy równie dobrze tylko tak zrobić to. Czekamy, aż on przejdzie i w niego wbiegamy i go zabijamy daję wtedy.
¿Y te dio las llaves? No. ¿Me las tenía que dar? Lo vi hace poco. Sí. Seguro se lo olvidó hace
Proszę bardzo. No to teraz szukamy keycardów, nie?
Czyli trzeba zdejmować ochroniarzy.
No tak. Kamerki może niszczmy, bo też będzie tak. Bo oni tutaj nie mają ograniczenia, tak jak chyba w kasynie jest. O, mam kartę, mam kartę.
Dobra. Weź safe i tam, jak się nazywa, i obraz.
Ej, to ja lecę ten, po obraz tutaj do góry.
Dobra, dobra.
Na tym etapie się rozdzieliliśmy i Wrix z Bagucem poszli załatwić sobie łup dodatkowy, natomiast Boguś najpierw zabrał wspomniany wcześniej obraz, a później dobił do torby jeszcze trochę gotówki. Później wlazł do piwnicy, skąd zabrał diament i pozostała ucieczka.
Chodźcie tu do mnie i idziemy do bramy. Szybko.
Jakim cudem?
Nie, nie, za alarmem.
Słychać, słychać alarm, no ale dobra, to nic.
Wiesz, kurde.
No i co, wpław czy co?
Bez sensu. Bierzemy samochód, chodź, chodź za mną. Jedziemy, patrzeć, jest taka droga. Nie wiem, czy to zadzia- to powinno też zadziałać normalnie z tymi.
Działa, działa, ja tak robiłem.
Po prostu dłużej będziemy płynąć, dłużej będziemy płynąć. Dobra. Dobra, chuj tędy. Prawie pół, no dwadzieścia pięć minut zrobiliśmy napad na pięć minut.
<laughs> No ale wiesz, nas jest trzech, weź się zorganizuj. Wiesz, żeby nikt błędu nie popełnił.
Szczerze, szczerze tak, robić solo jest o wiele łatwiej wszystkie te misje.
No właśnie. I tutaj jak jest nas trzech, to my nie chodzimy jeden za drugim jak kaczki, tylko wiesz, ktoś się rozdzieli i różnie bywa. Kiedy już wylądowaliśmy w wodzie, wystarczyło oddalić się od wyspy i w ten sposób dopięliśmy w końcu swego. Natomiast na konto Bogdana wpłynęło ponad pół miliona, podnosząc saldo do sześciuset dwudziestu siedmiu tysięcy. A to jeszcze nie koniec, bo przechodzimy do skoku z bazy, gdzie na dobry początek musieliśmy się udać po Kanjali, który pomoże nam się przedostać na miejsce. Oczywiście nie był on potrzebny do jazdy po asfalcie, a raczej nieco później, żeby włamać się do bazy. A ktoś będzie mógł, ktoś będzie mógł obsługiwać te granatniki, czy nie?
No ja mam jakieś strzelbę,
No on, z tyłu.
Aha, dobra.
czekaj.
Ja mam wieżyczkę, on ma granatniki. To za cztery osoby.
Ja mam jakąś... Ta, ja mam jakieś granaty, no.
Weź strzel. Ale w coś, w coś, w coś, w samochód.
Chyba na razie ten granatnik nie będzie... O, teraz będzie potrzebny. Kurwa.
No, ale nieważne.
Po prostu jedź, ty po prostu jedź. Ale gówno, weź podejść trochę, bo to się odbija od tych barierek te granaty.
Ale nie może, bo, bo
Nie mogę, nie można.
Nie możesz? To w ogóle bez sensu.
bo to są te
A, czy teraz już trzeba wyjść, tak?
Tak.
kolczatki tu są.
Tutaj podjechałem, czołg stanął i stał. Na miejscu czekała obstawa i to całkiem niezła, bo nie dość, że ochroniarze z karabinami, to jeszcze spasione cyborgi, które mogą włączać sobie niewidzialność, natomiast my musieliśmy wysadzać skrzynię z zasobami.
Ta będzie gruby z tego co pamiętam.
Ta jest, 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 jest. Chowam się, bo tutaj mi już kurde.
O kurwa.
Rozdzielamy się, czy wszyscy w jedno miejsce?
Ja idę na razie tutaj.
To jadę z Wrixem.
Czekaj, ja mogę po prostu w to strzelić? A mogę tak, myślałem, że to muszę wybuchami, to git. To nie zabiję się przypadkowo chociaż.
A, ja poszedłem z Bagucem, nie z Wrixem.
Szybko się skapnąłeś. <laughs>
Ja myślałem, że ty biegniesz prosto.
Nie. Tam miałeś, miałem niby rank up i że tam maksymalne zdrowie mam zwiększone, ale też nie wiem.
Ja właśnie już zużyłem trzy kamizelki.
Nie, nie. No starajcie się oszczędzać, bo te kamizelki to na końcu będzie jeszcze większa rozpierducha.
Okej, okej. Staram się. O! Pomocy, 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 kurwa.
Ale żeś się wkopał gdzieś.
Dwa juggernauty mnie zaczęły na...
Na tym etapie zakończyła się pierwsza próba, natomiast przy drugim podejściu, jako że przez chwilę mnie nie było, to chłopaki zdążyli praktycznie wszystko ogarnąć samemu, a wspólnie przeszliśmy już do kolejnego etapu, czyli hakowania serwerów.
Czekaj, trzeba iść tego tu.
Ufam wam na słowo i biegnę.
O, tu. Uważajcie, ja próbuję hakować, wy mnie brońcie.
Ale to mogliśmy sobie najpierw wyczyścić po pierwsze, a po drugie się rozdzieliliśmy.
Ale no, ale
Oni i tak się będą respić cały czas.
cały czas.
Bo... Dobra, chodźcie, chodźcie do mnie, mnie brońcie, bo ja teraz hakuję.
Znaczy jak hakujesz, to ciebie nie biją.
Ale jak skończysz, to cię dojadą.
Tak czy siak możecie. No właśnie.
Mm, To biegną.
Kurwa.
E, Ej, chodź do mnie. No, no name.
Idę, idę, ale są problemy.
Co się dzieje? Cyk. To już wszystko wiem. Dobra, teraz działa. Jest, działa, dobra. No. czternaście minut, to już tu sporo czasu. To dziwne. Ty no. Ty no co jest, kurwa? Na serio muszę...
Dla mnie jest łatwiej strzelać z pistoletu, czajcie, niż z broni maszynowej.
Co? No bo to jest trochę łatwiejsze, bo trafić w heady.
No, albo z przyzwyczajenia tak mam, bo często tym strzelam, ale jakoś mi precyzyjniej idzie strzelanie z pistoletu, mogę łby walić.
Mhm. No. Tak. Ty no.
W końcu się udało i po długiej i uciążliwej potyczce mogliśmy za pomocą działka orbitalnego rozwalić mobilne serwery należące do sztucznej inteligencji, po czym ruszyliśmy w kierunku wyjścia, dosłownie dwie minuty później docierając do jetpacków.
Jeszcze nie blisko.
Z ich pomocą mogliśmy rozwalić uciekającego Avona, a po wylądowaniu na obserwatorium protagonista dostał dziewięćset tysięcy. Obecnie nasz bohater ma półtora miliona, ale jeszcze dzisiaj nie ulepszymy tej akuli i zresztą cały ten odcinek jest taki króciutki, a to dlatego, że ten film chcę, aby pojawił się w niedzielę i po prostu, żeby zdążyć na czas, musiałem trochę się z jego produkcją pośpieszyć. Natomiast zdążyłem zobaczyć, ile osób obejrzało poprzedni materiał do końca i powiem wam, że się zaskoczyłem. Jeżeli oglądacie materiały, to wiecie, że liczba rosła i na początku było około pięćdziesięciu osób, natomiast pod ostatnimi dwoma w granicach od siedemdziesięciu dwóch do siedemdziesięciu czterech i słuchajcie teraz. Pod ostatnim odcinkiem, czyli pod trzydziestą piątą częścią, siedemdziesiąt osób to się zebrało w pierwszy dzień. Na środę ta liczba wynosiła już sto siedemdziesiąt jeden osób, a więc przyrost ponad stuprocentowy. Bardzo wam za to dziękuję, bo zamiast przejść obojętnie, to poświęcacie minutę swojego czasu, żeby napisać ten komentarz, także super i jestem pewien, że taka ilość zostawionych komentarzy wpływa też pozytywnie na odbiór filmu przez platformę YouTube. Może być ciężko z przeskoczeniem tak wysoko zawieszonej poprzeczki, ale spróbujmy. Ja wiem, że czas oglądania jest zależny od jakości materiału, więc tym bardziej szkoda po takim wyniku wrzucać ten film, zrobiony de facto na szybko, ale przynajmniej jest na niedzielę albo ewentualnie poniedziałek, no bo tego jeszcze nie wiem, ale w każdym razie są plusy robienia na szybko. Jeżeli obejrzałeś albo obejrzałaś do tego momentu, to napisz w komentarzu napad. Tymczasem dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego odcinka i serdecznie zapraszam na kolejne, na tą chwilę się z wami żegnając. Życzę miłego dnia albo wieczoru i do usłyszenia za tydzień. Cześć!
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.